Teraz już wiemy, dlaczego Mateusz Nawrot, zwycięzca programu telewizyjnego Super Rolnicy, woli pracować ciągnikiem CLAAS z przekładnią bezstopniową CMATIC. 8 listopada odwiedziliśmy go w rodzinnym gospodarstwie koło Częstochowy. Mateusz zaprezentował nam swój park maszynowy oraz podzielił się kilkoma ciekawostkami związanymi z uczestnictwem w programie Super Rolnicy. Mateusz rywalizował ciągnikiem Claas Axion 810 CMATIC.
Program sam w sobie dla mnie rewelacja. Powinno być takich rzeczy więcej robione w telewizji, żeby przedstawić to grono tych rolników. Zanim się dostałem do tego programu, to dostałem informację, że to chodzi głównie o zmianę wizerunku i stereotypów rolnika, bo jak się słyszy gdzieś tam w miastach większych o rolnikach, no to każdy ma przed oczami gumowce, widły w ręku i tyle, a to chodziło, żeby pokazać, że teraz rolnik to jest przedsiębiorca, że to jest duża firma, że to nie wygląda tak, jak się wszystkim wydaje. Także program na duży plus. Jakbym miał okazję wziąć jeszcze raz w nim udział, to na pewno bym to zrobił. Szedłem głównie, żeby się sprawdzić. No nie będę ukrywał, bo gdzieś tam w mojej głowie chodziły myśli, że faktycznie jestem dobrym kierowcą tego ciągnika, wiem co robię, potrafię się w tym odnaleźć, w każdą najmniejszą szczelinę wjadę. I mówię, zobaczymy, czy jest więcej takich wariatów jak ja. I się okazało, że jest cała kupa takich ludzi, którzy tak myślą i żeby się sprawdzić. No i było ciężko, <laughs> co mogę powiedzieć. Myślałem, że będzie łatwo, było bardzo ciężko. Konkurencję, nie, ktoś miał niesamowitą głowę, żeby to wymyślić. Na to, co się tam działo. Każdy był chyba zaskoczony z uczestników. Chyba każda. Każda konkurencja to był szok dla nas, a dla maszyn chyba jeszcze większy. Bo ja biorąc tam ciągnik nie sądziłem, że on będzie musiał przejść aż takie rzeczy tam. Dziury, wodę, kamienie, przyczepy, łamane dyszle. Ciągnik przeszedł test bezbłędnie. No mieliśmy konkurencję w innych ciągnikach. Ja czasami musiałem jeździć Łukasza ciągnikiem, czasami Łukasz moim, a czasami było tak, że jeździliśmy ciągnikiem technicznym. Ja nie lubię siadać do innego cienia, <laughs> do innego koloru. Nie jeździło mi się na pewno nimi tak dobrze i wiem, że gdybym jechał tamtymi, to na pewno by mi tak dobrze nie poszło, jak poszło mi moim ciągnikiem. Po prostu ja uważam, że mój ciągnik jest <laughs> najlepszy i tyle. To jest ciągnik z 2017 roku.
Ile ma nakręcone właśnie?
Teraz ma nakręcone 6000 motogodzin, z tego co pamiętam. Może z delikatnym haczykiem, może 6200.
Tak, jak jeździliśmy przez kałużę i gdzieś tam ten ciągnik ma ograniczenia bezpieczeństwa, to było mi w pewnym momencie szkoda. Do takich młodszych rolników, młodszych osób, no to żeby może nie rezygnować z marzeń, żeby zawsze brnąć do przodu i starać się rozwijać, nie stać w miejscu, bo właśnie tak jak mówiłem, kto stoi w miejscu, to cofa się do tyłu. Angażować się w to, co się robi na roli, bo ja uważam, że to jest przyszłość. Gdyby nie my, to nie byłoby jedzenia po części, dlatego przyczyniamy się do tego i żeby to robić jak najlepiej. Ja przynajmniej się tak staram robić. Na pewno, żeby z osobą, którą miałby startować, żeby dobrali sobie tak dobrze ciągnik jak my. I że nie zawsze...
Czyli taka różnorodność, nie tej samej mocy
Tak, żeby postawili na różnorodność i nie brali pod uwagę tego, że za wszelką cenę do przodu. Wiem, że chęć wygrania jest bardzo duża.
czasami przekracza logikę.
Zazwyczaj przekracza logikę, bo to na starcie głowa myśli całkowicie inaczej. Jak się widzi konkurencję i wiesz, że po coś tu przyjechałeś i działa ta adrenalina, są emocje, czasami nie da się powstrzymać tego.
Emocje muszą być.
Mówisz sobie, pojadę wolniej, żeby dbać, pojadę wolniej, żeby się nic nie stało, a jest koniec końców i tak gaz w podłogę, żeby cię nikt nie wyprzedził.
Ale jak widzisz, że już się dogania, no to <laughs>
To jest automatyczne, nie?
Tak, to działa samo.
rywalizacja tak no.
Każdy jedzie na tyle, na ile może. Każdy ma gdzieś tam w głowie swoją blokadę. Ci, co nie mają, tak jak ja, no to jadą na maksa. Są tacy, którzy wolą troszkę bardziej z rozwagą. Częściowo serwisujemy sami, częściowo serwisujemy u naszego dealera, u Świerkota. Ostatnio gdzieś to się nawet składa bardziej, że serwisujemy w serwisie niż sami, bo tego czasu jest coraz mniej. Ale serwisy są zawsze wszystkie na bieżąco. Jak my nie możemy, to przyjeżdża serwis. Mamy na gospodarstwie 3 pługi, nieużywane już od 3 lat. Jeden kupiliśmy nowy, bo myśleliśmy, że jeszcze gdzieś tam będziemy orać, ale no, na ten moment stoi przykryty. Nieużywany. Używany. Zrobił 50 hektarów, z czego 40 u Łukasza, który był właśnie ze mną w programie. Więcej on orał moim pługiem niż ja. Gdzieś te plony u nas wychodzą lepiej w systemie bezorkowym niż orkowym. Dlatego stąd taka decyzja, żeby przejść w 100% całym gospodarstwem na bezorek.